Poziom sto osiemdziesiąty drugi to duża kopuła szklarniowa, zbudowana głównie ze szkła i stalowych prętów o powierzchni około trzystu piętnastu tysięcy stóp kwadratowych i otoczona przestrzenią zewnętrzną, która rozciąga się pozornie w nieskończoność. Poziom zawiera wyłącznie roślinność i grzyby, a niektóre sekcje są uważane za niebezpieczne biologicznie ze względu na szczep grzybów, który je zainfekował. Ze względu na ryzyko, jakie stwarza ten grzyb, zaleca się zachowanie ostrożności i stosowanie środków ochrony osobistej podczas przemierzania poziomu. Poziom jest podzielony na pięć oddzielnych sekcji, z których każda zawiera unikalne ekosystemy. Sekcja wejściowa jest najprostszą sekcją i sekcją, w której wędrowcy noclipują się po wejściu na poziom. Sekcja ta składa się z roślinności znajdującej się w frontroomach po obu stronach i szklanych drzwiach wejściowych ze szklanymi drzwiami obok nich. Około dwadzieścia stóp przed drzwiami znajduje się ogromna, gnijąca dębowa budka biletowa. Na szczycie budki znajduje się tabliczka z drewna dębowego z napisem Sekcja kwiatowa. Sekcja zewnętrzna składa się z pozornie niekończącego się lasu dębowego z ogromną rzeką wody migdałowej płynącej obok kopuły. Wędrowcy wchodzą do sekcji zewnętrznej, wchodząc przez drzwi wyjściowe w sekcji wejściowej. Godną uwagi cechą drzew wchodzących w skład lasu jest to, że pomimo ich drzewiastego wyglądu, ich tekstura kory bardziej przypomina roślinę zieloną niż drzewo. Z rzeki słychać odgłosy ryb i innych dzikich zwierząt, mimo że nie ma tu rodzimej fauny zamieszkującej rzekę. Godna uwagi flora tej sekcji obejmuje gatunki kwiatów występujące w frontrooms, jak krzewy jagodowe, mech. Sekcja kwiatowa. To ogromna sekcja składająca się z dużego pola kwiatowego z cementową ścieżką pośrodku. Podczas gdy niektóre z kwiatów wydają się być tymi obecnymi w frontrooms, należy zauważyć, że sekcja ta zawiera wiele roślin kwiatowych unikalnych dla tej sekcji. Unikalna flora w tej sekcji. Krwawy al. To krwisto-czerwony kwiat, który może osiągnąć wysokość jednej stopy. Płatki są pokryte drobnymi kolcami, które ranią każdego, kto ich dotknie. Niemniej jednak nie ma rażąco destrukcyjnych, anomalnych cech, które mogłyby zabić wędrowca. Mimo to wędrowcy powinni zachować ostrożność, aby nie dać się ukłuć. W ciągu dnia w nieregularnych okresach krwawe ale rozprzestrzeniają swoje nasiona. Podczas rozsiewania nasion kwiat wydziela silny zapach przypominający krew. Azulie. To bioluminescencyjne kwiaty o lazurowych płatkach, które mogą osiągnąć wysokość zero przecinek siedem stopy. Płatki azuli często opadają, jednak podczas uwalniania bioluminescencyjnych nasion wrastają one w górę, kiedy nastąpi. Azulie wydzielają silny zapach przypominający jagody. Spew. To mały, jasnozielony kwiat, który stale wydaje się pączkować i mierzy do pół stopy wysokości. Spew jest nieaktywny przez większość dnia, jednak w losowych odstępach czasu można go zobaczyć pływającego coś w rodzaju zielonej mgiełki. Mgiełka ta zawiera nasiona, a także silny aromat, który został zauważony jako bardzo słodki.
Unikalną cechą tej sekcji jest to, że ma bardzo relaksujący aromat spowodowany przez P F i Azulię. Wędrowcy odkryli i odkrywcy powinni zauważyć, że w niektórych okolicznościach aromat w tej sekcji doprowadził wędrowców do pozostania tam przez wiele godzin. Dziennik dźwiękowy został odzyskany od nieznanego obecnie wędrowca, określonego przez M E G jako John Doe. Dziennik dźwiękowy. Cementowa ścieżka prowadzi do skrzyżowania z dębowym, wykonanym przez człowieka znakiem pośrodku, który rozdziela ścieżkę. Jedna część głosi sekcja grzybów, a druga sekcja tropikalna. Sekcja tropikalna. Sekcja tropikalna jest największą sekcją na poziomie, składającą się z dużego tropikalnego lasu o powierzchni około pięćdziesięciu tysięcy stóp kwadratowych. Kamienny chodnik prowadzi od wejścia dookoła tego obszaru. Same rośliny są niemal identyczne z gatunkami występującymi w tropikalnych lasach deszczowych w frontrumach. Podobnie jak w przypadku rzeki w sekcji zewnętrznej słychać odgłosy zwierząt, takich jak ptaki i inne dzikie zwierzęta. W całej sekcji znany jest nienormalny odgłos pełzania, który ma wpływ na wędrowców. Wiadomo, że efekty te można wyleczyć pijąc wodę migdałową. Zamknięty dziennik audio. Dwa dzienniki audio zostały odzyskane z sekcji dżungli. Pierwszy zapis pochodzi z perspektywy Johna Doe i jego osobistych doświadczeń z obślizgłym dźwiękiem. Zapis audio. Halo, jeśli to słyszysz, to prawdopodobnie utknąłeś w tym głupim miejscu. Zdaję sobie sprawę, że większość rzeczy tutaj sprawia miłe wrażenie, ale nawet pomyśl o pójściu do tego pieprzonego lasu. Dżungli, cokolwiek to do cholery jest, już mnie to nie obchodzi. Jeśli usłyszysz skomlenie, biegnij w przeciwnym kierunku. Mówię poważnie. To nie jest potwór, ale oznacza, że ulegasz temu. Zdzieciejesz, jak lis ze wścieklizną. Nie masz pojęcia, jak bardzo się trzęsę. Na początku myślałem, że ten poziom będzie jednym z niewielu spokojnych miejsc, ale oczywiście jak mogłem tak myśleć. Okej, okej. Powinienem wyjaśnić, co się stało. Początkowo, kiedy dotarłem, to miejsce było spełnieniem marzeń. Kwiaty miały piękny zapach i byli tu mili ludzie. Jeden z nich namówił mnie do przybycia do tej gigantycznej dżungli. Jednak na tak martwe miejsce dookoła było słychać odgłosy. Wszystko było trochę upiorne, ale wciąż przyjemne. Dopóki nie usłyszałem czegoś w rodzaju skradania się. Było wszędzie wokół, a po kilku minutach poczułem to w sobie. Drugi z dwóch dzienników wydaje się pochodzić od pracownika M E G znanego jako doktor Wiktor. Zapis audio. Witaj. Jeśli to słyszysz, oznacza to, że udało mi się rozwiązać jedną z tajemnic poziomu sto osiemdziesiątego drugiego i przetrwałem wystarczająco długo, aby przeżyć tę opowieść. Chociaż ta sekcja ma wiele zalet, jedną z bardziej interesujących są dziwne odgłosy zwierząt. Chociaż muszę przeprowadzić więcej badań na temat rodzajów słyszanych odgłosów zwierząt, wydaje się, że jest jeden bardziej interesujący. Większość z tych dźwięków jest niespójna i wydaje się nie mieć pochodzenia. Jedną spójną cechą wydaje się być pełzanie. Przez ostatnie trzy dni testowałem wpływ tych dźwięków na wędrowców, przede wszystkim testując ich wpływ na siebie. Pierwszą rzeczą, jaką zauważyłem, był całkowity i przytłaczający strach. Nie potrafiłem dokładnie określić, czego się boję. Po prostu czułem, że coś mnie ściga. Po wypiciu wody migdałowej uspokoiłem się i nie odczuwałem już strachu.
Sekcja grzybów. Jest w dużej mierze niezbadana ze względu na to, że zawiera niebezpieczną biologiczną inwazję grzybów. Jednak niektóre zespoły M E G zbadały niewielką część sekcji. Po pierwszej ekspedycji jeden z agentów został przesłuchany, aby zobaczyć, co znalazł. Pracownik ten to Jack Turner. Został przesłuchany przez doktora Wiktora w dniu dziewiątego sierpnia dwa tysiące osiemnastego roku. Dziennik wywiadu M E G, prowadzący wywiad Wiktor K. Rozmówca Jack Turner. Data dziewiątego sierpnia dwa tysiące osiemnastego roku. Wiktor. Cześć Jack, jak się masz? Napijesz się wody migdałowej? Jack. Cześć, e, nie sądzę, żeby woda migdałowa pomogła w tej chwili. Widzę, że wyglądasz na zdenerwowanego. Czy przypadkiem coś się stało? Tak, ale co cię to obchodzi, wiesz? Rozumiem, że z rozmowy, którą wysłałeś, wynika, że odeszło kilka ważnych dla ciebie osób. Bardzo mi przykro z powodu twojej straty i wiem, że trudno cię o to prosić, ale czy możesz dokładnie wyjaśnić, co się stało? Słuchaj, jeśli chodzi o to, co się wydarzyło w tamtym pokoju, to nie chcę o tym rozmawiać. Rozumiem, jeśli nie chcesz, ale myślę, że zrozumienie tego, co się stało, może pomóc nam. Tobie. Słuchaj, wiesz dlaczego dołączyłem do M E G? Żeby pomóc ludziom znaleźć wyjście. Wierzyłem, że możemy to zrobić, ale teraz zaczynam myśleć, że nie możemy. Ja rozumiem, że straciłeś swoich przyjaciół podczas ekspedycji, ale spójrzmy wprawdzie w oczy. Nic nie można było zrobić. Nie rozumiesz, ale powiem ci tą głupią informację. Nie chcę tu być dłużej niż muszę. Dziękuję, Jack. Czy mogę teraz zapytać, co dokładnie się stało? Cóż, weszliśmy i wszystko szło dobrze. Moi przyjaciele Dale i Bert w końcu mieli wyruszyć na swoją pierwszą wyprawę dla M E G. Szczęście na ich twarzach było niemal surrealistyczne dla nich, jak uczucie, które odczuwa się w poranek Bożego Narodzenia jako dziecko. Po części dlatego, że nie narzekałem i nie marudziłem, ale kiedy tam dotarliśmy, był pokryty tym żółtym brudem. Bert zażartował, że powinni zatrudnić pokojówkę, ale ten żart był ostatnią rzeczą, jaką powiedział. Nagle grzyby, czy jakkolwiek to nazwać, zaczęły wypluwać tę zieloną substancję. Kiedy mój przyjaciel dostał się na niego, trwało to tylko kilka sekund, a potem cisza. Potem to coś dostało się na Dale'a, a potem jakby moje życie nie mogło być gorsze, będąc w tym piekle. Obaj moi przyjaciele umarli. Rozumiem. W końcu znajdziemy wyjście z tego miejsca. Czy to ma już jakieś znaczenie? Co jeśli znajdziemy wyjście? W tym momencie frontroomy mogą być zniszczone, a my nie będziemy mieli prawie żadnego sposobu, by się o tym dowiedzieć. Wierzę, że to zrobimy, ale dopóki tego nie zrobimy, musimy pomóc innym przetrwać lub zginąć spróbując. Twoi przyjaciele chcieli pomóc znaleźć wyjście, tak samo jak ja teraz. Nie mówiłbyś tak, gdyby to twoi przyjaciele zginęli. Rozumiem, że potrzebujesz trochę czasu na żałobę. Jednak musimy iść naprzód dla tych, którzy odeszli. Od tej chwili wszelkie ekspedycje powinny być prowadzone z użyciem sprzętu ochronnego.
Do tego czasu powinieneś zrobić sobie przerwę. Dbaj o siebie i nie zatapiaj się w nienawiści do samego siebie. Miłego dnia, Jack. Koniec wywiadu. Podmioty. Na poziomie występują tylko dwa byty, Snatcher Weeds, rzadko spotykane w sekcji wejściowej i tropikalnej, oraz Mykatian Fungi, opisane poniżej. Jest to kalejdoskopowy bioluminescencyjny grzyb występujący wyłącznie na poziomie sto osiemdziesiątym drugim. Grzyb ten można zobaczyć w różnych sekcjach poziomu. Można go rozróżnić po ich kolorze i anomalnych efektach wywołanych przez wydzielanie przez zarodniki. Pierwszy kolor to czysto ananasowy żółty grzyb. Żółty Mykatian Fungi został uznany za niebezpieczny biologicznie ze względu na dużą liczbę niebezpiecznych zarodników, które wytwarza. Kiedy wędrowiec wdycha zarodniki, zarodniki zaczynają odżywiać się składnikami odżywczymi w jego ciele, ostatecznie zabijając wędrowca. Efekty żółtego wariantu. Zarodniki wysysające składniki odżywcze. Śmierć z powodu braku składników odżywczych, niedożywienie. Druga odmiana jest niebieska o północy i można ją znaleźć w sekcji kwiatowej. Ta niebieska odmiana nie jest z natury niebezpieczna, ponieważ jej zarodniki rzadko są śmiertelne. Niebieski Mycetin fungus jest znany ze swoich halucynogennych zarodników. Niebieski grzyb znany jest ze swoich halucynogennych zarodników, które zazwyczaj są nieszkodliwe. Jednak w rzadkich przypadkach efekty te mogą być znacznie bardziej ekstremalne, wpływając na układ nerwowy w taki sposób, że powodują rozległe halucynacje sensoryczne, które mogą być bardzo bolesne. Im dłużej trwa halucynacja, tym bardziej realistyczna się wydaje. Jeśli trwa wystarczająco długo, ofiara zatrzymuje akcję serca i umiera. Te ekstremalne przypadki są bardzo rzadkie, zostały po raz pierwszy udokumentowane po incydencie, w którym zmarły wędrowiec został znaleziony przez doktora Wiktora z M E G w pobliżu niebieskich grzybów. Efekty niebieskich grzybów. Halucynacje wzrokowe, halucynacje słuchowe, śmierć, rzadko przez zatrzymanie akcji serca. Ostatnim kolorem jest krwisto-czerwony grzyb występujący wyłącznie w sekcji dżungli na poziomie. Zarodniki czerwonego grzyba mają anomalną właściwość imitowania struktury komórkowej wszystkiego, czego dotkną. Ze względu na tą zdolność ma wiele zastosowań dla M E G, w tym, ale nie tylko, bycie używanym jako lek do leczenia ran, bycie używanym jako sposób na replikację zapasów takich jak żywność, pomoc w badaniu biologii bytów poprzez odtwarzanie ich cech fizycznych. Dziennik badań nad istotami Mykitan. Jednym ze znaczących zastosowań czerwonego grzyba jest jego zdolność do regeneracji uszkodzonych organów skóry wędrowców. Pierwsze doświadczenie zostało udokumentowane przez Wiktora K. z M E G. Efekty czerwonego wariantu. Naśladowanie komórek. Bazy, placówki społeczności. Na poziomie nie ma żadnych placówek ani baz. Wejścia i wyjścia. Wejścia. Możliwe jest wejście w ten poziom przez noclip po wejściu do szklarni na poziomie sto sześćdziesiątym piątym. Można wejść na ten poziom dotykając sadzonki na poziomie dwudziestym trzecim. Wyjścia. Jeśli ktoś może iść do lasu w dowolnym kierunku wystarczająco długo, zostanie wysłany na poziom trzydziesty drugi. Można przejść przez drzwi wyjściowe w kopule szklarni i noclipnąć się na poziom czwarty. I cóż, to było na tyle z tego poziomu. Jeśli dotrwaliście do końca, zostawcie po sobie znak komentarzu, łapkę w górę lub subskrypcję. Zachęcam Was też do wsparcia kanału. Oczywiście jest to nieobowiązkowe, ale dzięki temu macie szybszy dostęp do filmów z Backrooms. A ja z wami żegnam i do zobaczenia. Na razie.